Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś wyjaśnimy zagadkę, dlaczego tu nie ma gramofonu. Będzie też jedna specjalna płyta winylowa oraz inna muzyczna niespodzianka. Zacznę może od płyty winylowej. Jakiś czas temu mój przyjaciel obudził mnie w nocy, dzwoniąc do mnie na WhatsAppie, na kamerce z Miami, że jest na wyprzedaży garażowej i chciałby mi kupić w prezencie jakąś płytę ze Stanów. I tak oto trafiła do mnie taka oto płyta z sześćdziesiątego drugiego roku, pierwsze wydanie zespołu The Rebels Quartet. Co to jest? To jest taki gospel, muzyka trochę kościelna, coś, co taki, coś takiego, co było modne w latach pięćdziesiątych w Stanach. Wytwórnia Sing, pierwsze wydanie na takim niebieskim labelu. To było chyba czterech, pięciu, pięciu panów, przystojnych dżentelmenów z dobrych domów, którzy śpiewali piosenki ku czci Jezusa. Ale to nie wszystko, co mogę o tej płycie powiedzieć Wam, ponieważ tada, niespodzianka. Dlatego kupił ją, ponieważ ma pięć autografów, czyli pięciu muzyków tworzących ten zespół. I teraz Wam powiem, że sprawdzałem na różnych portalach aukcyjnych amerykańskich pokrycie tych autografów. Między innymi w jednym programie, w jedny, na jednej stronie byłem, gdzie popularny program jest emitowany w jakiejś jednej z polskich telewizji. Tak, pokrywają się te autografy z oryginałami, które można kupić w Stanach, więc super sztos. Kolejna rzecz, nie winylowa, ale muzyczna. Polecam Wam bardzo płytę mojego serdecznego kolegi MaroMaro. Link będzie w, w opisie tego filmu. Jak zamówicie tą płytkę, to dostaniecie taką wlepę i będzie podpisana przez Maro. Maro jest gitarzystą, między innymi gitarzystą Czerwonych Gitar, najmłodszy członek Czerwonych Gitar obecnie. Płyta fenomenalna, jak do mnie trafiła parę dni temu, nie rozstaję się z nią w samochodzie, bo w samochodzie słucham płyt C D. Muzyka taka, można powiedzieć, yy, świetne melodie, bo Marek jest mistrzem pisania pięknych melodii, połączona z elektroniką. Generalnie płytka ponad trzydzieści minut, zupełnie nie męczy, tylko prosi, żeby zapętlać dalej, więc jeszcze raz dziękuję Markowi za ten prezent, a Wam serdecznie, naprawdę z, z całego serca polecam zakup tej płyty, bo sprawicie sobie wielką muzyczną radość. Szczególnie, że ta płyta też jest w takim limitowanym nakładzie, więc za chwilę będzie bardzo, bardzo poszukiwana, niedostępna i droga. A jak zbieracie winyle, parę złotych wyrzućcie też na C D K.
bo warto. A teraz niespodzianka. To dzięki Wam kanał VinylShark się rozwija. Dzięki Waszym subom, komentarzom, za które bardzo dziękuję, za to, że mnie wspieracie. I zdarzyła się taka sytuacja, że w każdą niedzielę od tej najbliższej pomiędzy osiemnastą a godziną dwudziestą VinylShark tak gdzie będzie można usłyszeć w radio. Dlatego jest radio, nastawiajcie radia, szczególnie na początku internetowe. Radio Bemowo, audycja VinylShark, gramy tylko z czarnego krążka, a Was proszę w komentarzach dajcie znać, co mam zagrać, czy chcecie jakichś może gości, żeby się pojawili w audycji, może wspólnie potworzymy playlistę. Mam nadzieję, że nie opuścicie mnie w audycji, tak jesteście wierni temu kanałowi. Jeszcze raz Wam dziękuję. Subki, komentarze, bla bla bla, jak to zawsze regułka i do następnego odcinka. Pa, trzymajcie się.